Cześć, witam Was, Mike z tej strony, witam Was w nowym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Czas zacząć <laughs> wziąć się za robotę i coś zarobić, miejmy nadzieję. E, tak, pierwszy taki film w zasadzie w tym roku z fajną informacją dla Was, bo dołączył do nas dość ciekawy typer, który sam do nas napisał, jeszcze miał polecenie od Visiona, więc tutaj to zdanie bierzemy sobie na serio, że to ktoś warty przynajmniej obserwacji i o tym typerze porozmawiamy sobie za moment. Pokażę Wam, co on będzie dla Was typował przez tak samo analogicznie jak typer tenisa stołowego Mars dwadzieścia osiem. Jakiś czas za darmo, jeżeli będzie spoko, to pomożemy mu utworzyć jakiś sensowny serwis dla jego informacji. Ale zanim do tego dojdziemy, to tylko chwila o naszej tutaj stronie szkoleniowej. Dla tych, co są, co dalej są zainteresowani. Zrobiliśmy takie lekkie przemeblowanie od, od tego roku. Po w zasadzie ostatnim czasie stwierdziliśmy tak, że po pierwsze mamy cztery mieliśmy grupy w zasadzie, jeszcze były łamaki, linie specjalne, A K O i single. I za duży był na tym rozrzut. Oczywiście skanery kursowe, jeżeli ktoś jest zainteresowany, one pozostają bez zmian. Będziemy aktualizować, bo tam pewne poprawki programistyczne wymagają, więc jak komuś teraz nie działa, niech się nie przejmuje, bo to będzie aktualizacja. I, i teraz tak, jeżeli chodzi o, o typy, o grupy, których nas zaufaliście, to tutaj już linię specjalnie jeszcze nie, nie usunęliśmy, ale za moment tutaj tą stronę trochę przeredagujemy. E, tak, pozostają dwie grupy z typami. Dlaczego? Prosta, e, prosta sprawa. E, największe grupy, single i A K O, tam było mm, najwięcej ludzi, zazwyczaj po, powyżej e, setki. E, na grupach linie specjalnej czy łamaków, no pojawiały się wzrosty, że trochę było tych ludzi, ale jednak to było za duże rozproszenie. Tym bardziej w grupie linie specjalne ostatni czas od mundialu, od grudnia, nie było wiele typów. Teraz też y, ta sytuacja też tak się nie poprawia, więc e, mimo że grupa single ma cenę teraz jaką jest, czyli większą, to będą dochodziły tutaj w zasadzie typy z dni specjalnych. Mm, ogólnie to też jest prosta e, rzecz. Dwie grupy w tej samej cenie, wy wybieracie e, co chcecie. E, tutaj jeszcze może zrobimy po prostu, jeżeli ktoś by chciał kupić ten dwupak, to jakąś promocję w sklepie.
to wtedy będzie, um, będzie taniej. I dlaczego warto te grupy single i A K O brać pod uwagę, jeżeli poważnie gracie? Za moment Wam tutaj pokażę po prostu statystyki roczne. Dochodzi jedna w zasadzie rzecz, trochę taka wymuszona przez sytuację, może brzmi to tak, jakbyśmy uważali się za wielkich ekspertów i tak dalej, i tak dalej, no ale z niejednemu już pomogliśmy, nie jednej osobie, z niejedną osobą graliśmy zdalnie, w współpracy indywidualnej i tak dalej, więc to jest coś dla osób, które konkretnie chcą coś zrobić. Nie polecam tego wykupywać osobie przypadkowej, która myśli, że jak zapłaci tyle, to w magiczny sposób zacznie trafiać kupony. Nie, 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 tutaj mm, tego typu nowość, jeżeli ktoś chce z nami się dzwonić, pokazać jakiś ma problem na wideokonferencji, coś takiego proponujemy. Mogą być to oczywiście też gracze grający z każdego zakątka świata, na Azji, czy na popularnych bukmacherach dużych międzynarodowych, którzy u nas są zakazani. zakazani. Jesteśmy w stanie tutaj doradzić, wiemy, co się dzieje w branży i pokazać, czy jeżeli chodzi o giełdę, to sześćdziesiąt minut w zasadzie do dyspozycji dla takiego, dla takiej osoby. Tematy wszelakie możemy poruszyć, no liczymy na, na poważne sprawy i w ten sposób też może uda nam się tutaj poznać kogoś, kto to już poważnie w tym siedzi, a potrzebuje jakiegoś wsparcia lub z czymś ma problemy, na przykład z limitami bukmacherów. To tylko takie przykładowe rzeczy, więc jak ktoś chce tak naprawdę i ma jakiś mocniejszy temat do obgadania, czy jakąś propozycję, czy cokolwiek ze świata bukmacherki, to ta opcja jest dla niego, wówczas ustalamy czas i się zgadujemy. No dobra, pozostają dwie grupy, single i A K O. Grupy najmocniejsze, jak sobie zerkniemy, jak to wyglądało od w poprzednim roku, zaczęliśmy od czerwca, no to w grupach single w grudniu przydarzył nam się też minus, minus siedem przecinek sześć jednostek, sześćdziesiąt po sześćdziesięciu dziewięciu typach, ale ogólnie jesteśmy sto pięćdziesiąt dziewięć przecinek czterdzieści siedem do przodu, dziesięć przecinek sześćdziesiąt trzy po czterystu pięćdziesięciu dwóch typów, typach, więc próba jest już całkiem mm, fajna. E, tak wy-, wygląda stawkowanie. E, no i w zasadzie ta grupa jest najmocniejsza, bo myślę, że najszybciej, najprościej można tu już poczuć mm, zarobek, bo przede wszystkim gramy e, single. Jeżeli ktoś tutaj wie, że w Polsce będzie ciężko e, z singlami mm, zrobić e, zarobek, zważając na nasz, na nasz podatek, chociaż też podajemy tam super beta dużo bardzo wartościowych rzeczy, nawet z podatkiem jest opłacalnych, więc zachęcam. No to pozostaje grupa A K O, która miała w zasadzie tylko jeden minusowy miesiąc. W sierpniu minus był spory, ale zobaczcie, jak ładnie tutaj ta grupa punktuje, a czerwiec, lipiec no to po prostu mm, miazga. Jak będzie dalej, zobaczymy. Yield, który udało nam się zrobić W dwa tysiące dwudziestym drugim trzydzieści cztery przecinek dwadzieścia dwa procent, dwieście trzydzieści po dwustu trzydziestu sześciu kuponach w zasadzie. Każdy kupon możecie sobie podejrzeć standardowo, jeżeli ktoś by jeszcze nie wiedział, co są fortunowe albo z, um, Superbet, widzicie, jako, jako Albuki, czyli wszędzie możecie grać, um, gdzie tylko chcecie. E, I tak wyglądają na przykład kupony. Więc jak chcecie z nami pograć, to, to zapraszam do tej grupy. Za moment też niedługi nowy format, w zasadzie leci trochę tego YouTube'a, będzie krócej, nie będę tak dużo gadał, tylko po prostu krótkie filmy, pięć do dziesięciu minut, e, w zasadzie jakieś propozycje, jakieś sugestie i w ten sposób, ale bardziej częstotliwie. E, więc to w zasadzie może ostatni taki film w takiej formule, gdzie sobie po prostu odgadam, bo gadam. E, kolejna rzecz, myślę, że wszystko zostało wyjaśnione. Możemy przejść sobie tutaj do omówienia typera, e, który będzie na naszym serwisie. Zapraszam na podziemne typy kropka p l. Jeszcze czekam na tą aktualizację, która tutaj nasze rzeczy usprawni, ale ponoć jest już w fazie finalnej. No tak to z programistami bywa, nie mam na to wpływu. E, nasza topka pięciu wartościowych typerów, znaczy płatnych, wartościowy <laughs> może być każdy, to coraz bardziej tutaj się rozwija. Mariusz awansował na drugie miejsce, ale tutaj w jednostkach wiadomo, Visiona będzie miał dość dużo czasu, żeby dogonić. Ale zobaczcie, no tutaj pierwszy taki w zasadzie rzecz, co robiliśmy z typerem Mars sto dwadzieścia osiem, dwudziestu dziewięciu subskrybentów na ten moment, jeszcze grupa A K O działa świetnie, czekam też tutaj typera na podsumowanie jego grupy A K O. Wtedy też Wam wrzucę i zobaczycie, więc osoby, które naprawdę są dobre, będziemy starać się promować. Stąd też pokażę Wam kolejną osobę, która do mnie się w zasadzie odezwała. Chcę spróbować swoich sił. Siatkarz, tak? Taki po prostu nick, bo fajna sprawa, ktoś od siatkówki, rzadko ktoś trafia na kogoś, kto dobrze typuje siatkówkę. Ja na swoim serwisie pozwalam dodawać sobie kontakt, więc jeżeli ktoś chce w ten sposób, w jakiś sposób się promować, mieć dodatkowe źródło jakby typów czy kontaktu, no to może sobie coś takiego pisać, więc jaki kontakt macie, jeżeli byście chcieli coś mocniej zapisać, porozmawiać z tym typerem. To jedna rzecz. Na razie nie zwracajcie uwagi, bo też tutaj typer się pomylił, bo nie chciał dawać na razie płatnych rzeczy, ale po prostu dał, tu akurat ten typ nie wszedł. Rzeczy macie darmowe, na razie jeszcze nikt nie wie o istnieniu tego konta, bo no nigdzie nie wrzucałem, ale za moment to się zmieni. I te typy też będą pojawiały się z podlinkowaniem do Telegramu, więc takie dwa, może trzy miesiące, zobaczymy, e, będą dla Was zupełnie darmowe, żeby przekonać się, jak ta siatka wychodzi.
E, siatkarski ekspert i zawodowy typer, no to już takie są poważne słowa, poważna deklaracja. Oby tak było. Przez dwa trzy miesiące serwis będzie darmowy. W przyszłości, jeżeli będzie zainteresowanie, stworzymy grupę z zakładami A K O na Telegramie. Właśnie, z zakładami A K O pewnie pod polskie buki. E, to teraz jest naprawdę na topie, dość, dość duże zainteresowanie tym. I jeżeli będzie oczywiście mm, wasze zainteresowanie, myślę, że jeżeli wynik będzie, jeżeli tutaj siatkarz mówi, że tak jest dobrze jak pisze, to na pewno się, się tym zainteresujecie. E, jeszcze tutaj kilka słów, bo w zasadzie mm, chciałem, żeby coś powiedział sobie więcej, albo nagrał ze mną, no ale nie czuję tego, tego formatu, więc tutaj powiem Wam e, jeszcze takich kilka podstaw e, odnośnie typowania, jak to będzie przebiegało. E, w temacie zakładów tutaj już dany typer siedzi dziesięć lat, jak ponad dziesięć lat. E, siatkówka to po prostu jego hobby, przyjemny, pożyteczny, wiadomo. Jeżeli się ogląda, się jeszcze uda na tym zarobić, to bajka. Głównie obserwowane ligi, no to cała Europa, Azja, Ameryka Południowa i reprezentacje. Możecie tego typera znaleźć też pod tym nickiem na jednym z najpopularniejszych serwisów typerskich. Zapewne wiecie, ale tu mnie prosił typer, żebym nie mówił, nie pokazywał tego, bo, bo że boi się, że dostanie tam bana, ale no wiecie, gdzie go szukać. Na pewno znacie ten serwis, bo <laughs> tysiąc razy tutaj na tym kanale się przewijał i nie tylko, więc pod tym nickiem go powinniście znaleźć. Typował też chyba jeszcze na innych portalach, więc jak ktoś poszuka, to, to znajdzie. Prosił mnie, żeby nie pokazywać, więc już wasza inwencja. E, gramy co? Wszystko sprowadza się do opłacalnych zakładów, tak zwanego value, kontuzje, znajomości graczy, ich potencjału, motywacja, problemy wewnętrzne, aktualna forma. Na tej zasadzie po prostu będą podawane typy. E, w serwisie podziemnie będzie podawał kursy z B trzy sześć pięć, tak, bo mamy tutaj automat. E, typy są dostępne również w Pinnacle i każdym internetowym booku, więc nie będzie żadnego problemu, żeby to pograć. E, jak będzie fajnie, to powstanie grupa A K O, bo chcecie ten podatek minimalizować jakimiś kilkoma betami w kuponie mm, wartościowymi. Na razie typerowi Mars sto dwadzieścia osiem to idzie bardzo dobrze. Zobaczymy, jak tu będzie z tą siatkówką. Będziemy grać głównie przedmeczówki, live, jak coś wpadnie, to oczywiście na Telegram, dlatego zapraszam Was bardzo na darmowy Telegram, bo tam się będzie wszystko rozgrywało, oczywiście tutaj też, ale na darmowym Telegramie to już jest Was tam sporo, ponad trzy tysiące, więc zapraszam. E, tylko typy siatkówki, nie będzie tutaj innego grania. E, jeszcze spojrzę, czy coś tutaj nie pominąłem.
No, chyba, chyba nie, bo nie rozmawialiśmy jeszcze tak długo. No jeżeli będzie, będą jakieś dłuższe wnioski, to e, myślę, że mm, jeszcze tutaj będziemy sobie wracać do tego, więc to, co mogę Wam powiedzieć, obserwujcie Telegram, pojawi się tam więcej typów. E, ogólnie bardziej się skupimy na typowaniu, jeszcze myślimy, żeby wrócić do, do streamów trochę ze skanera też Wam e, podawać. Jak ktoś będzie chciał, to myślę, że, mm, że zyska. E, dobra, zapraszam, obserwujcie, wyciągajcie wnioski <laughs> e, i wysokich wygranych. Pozdrawiam Was, cześć.